Nie musisz być gotowa na to, co przychodzi. Nie musisz wiedzieć, co dalej. Ważne, byś nie przestała wierzyć, że życie ma sens. Nie dziel włosa na czworo, nie zastanawiaj się, co by było gdyby, no bo my już jesteśmy w teraźniejszości, a przeszłość zostawiamy za sobą. Często, gęsto robimy z siebie głupka. Ja zrobiłam z siebie głupka, ty nieraz zrobiłaś z siebie głupka, prawda? I co z tego? Głowa do góry, cycki do przodu i jedziemy z tym życiem. Życie jest tylko jedno. Życie czasami nas boli. Życie to też wywrotki. Życie to dobre i złe chwile i te, kiedy chcemy coś zrobić, czego w danym momencie pragniemy.
O tak, a wiesz, my często się boimy się zrobić ten krok naprzód, tkwimy w tym swoim takim bagienku, w tej kupie, która śmierdzi, jest niewygodna, nie chcemy tam być, no ale przecież wyjście z tej strefy komfortu też boli.
W strefie komfortu, która jest dla nas niekomfortowa. Próbujemy się wykaraskać z tej naszej kupy życiowej. Wtedy bierzemy wiadro z wodą, obmywamy się z tego wszystkiego i już nieśmierdzące idziemy do przodu zdobywać nowe szczyty. Nawet nie szczyty, tylko idziemy nową drogą, bo ta droga również będzie wyboista. A sam szczyt wcale nie jest taki zajebisty, tylko droga na szczyt. My bardzo często wracamy do przeszłości, bo chcemy na nowo poczuć to, co już za nami, poczuć się tak, jak wtedy czułyśmy się przy danej osobie.
Są wspomnienia, które nas uzależniają.